Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie tutaj na kanale. Jestem tutaj z dość sporą ekipą, której dawno nie było. Witam wszystkich państwa.
Ola, witam serdecznie.
I tego perwola, co tam kurwa udaje, że śpi, nieważne.
Siemano, witam, dobry.
Będziemy, proszę państwa, grali...
Przedstaw mnie.
Jesteś perwolem, no przedstawiałem cię. Będziemy, proszę państwa, grali w ODGADNIJ rapera po jednym wersie, ale będzie wersja pod Graczola. Kiedyś tak napisał w komentarzu, żeby go zaprosić, ale na klasyki, więc dzisiaj jest wersja klasik. Będziemy utwory sprzed 2012 roku odgadywać, dlatego może nie być po jednym wersie, może być trochę więcej, bo może być ciężej. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Możesz zaczynać tutaj, Sergiusz.
Zostaw lajka i suba.
I zostaw lajka i suba. I dla kolegów też, w
Dobra.
On
opisie kanału.
Ja mam refren.
będzie cały film czy po jednym?
Lecę, lecę.
Po jednym utworze?
Ja mam refren.
To jest mój Instagram, mam to w piździe.
A czekaj, kto?
Kto pierwszy klika, wiadomo, później na barze sprawdzimy najwyżej, no.
Dobra. Lecimy.
Hej widzowie, jeszcze tutaj przed chwilą sobie spacerujemy po Dino, gdzie możemy, proszę państwa, znaleźć nowy smak kawy GBS, batonik wafelkowy. I do tego, proszę państwa, wszystkie kawy GBS-a są w promocyjnej cenie za 23,99 przez określoną ilość czasu, także zapraszam serdecznie do Dino, bo w takiej promocji warto skorzystać. Dobra, proszę państwa, mamy tutaj naszego kumpla GBS-a zakupionego oczywiście w Dino. Polecam skorzystać z promocji i zapraszam na film.
Nie dasz mi rady, ja nie typ dyplomaty. Jak tobie podobne szmaty, pozdrowienia dla kumatych. To nie jest dis. Disujesz się każdego dnia, przeglądając się w lustrze, ty disujesz się sam. Chcesz przysapać, znów pojedziesz tylko kurwa, bo ubogi zasób sub synonimem twego gówna. Zbyt wiele dragów, wiele gorzały, może kiedyś byłeś wielki, teraz zaledwie mały.
To jest na pewno diss jakiś, to jest na 100% diss.
Kurwa. Ja uważam, że to jest pan duże P, ale ni chuja nie wiem co.
Ja bym kurwa...
Ale to klikajcie, klikajcie, a nie.
No to kliknij, a nie mi pierdolisz.
Ale ja nie znam tytułu.
Też nie znam.
No masz z 2012, to myślę, że kliknij.
Ja tylko mówię, że obstawiałbym, że to jest któryś z dissów między Tedem a Peją.
A ja między Pichem a panem duże P.
Proszę kliknąć i odpowiedzieć.
No, hada.
Ale utworu nie nazwy nie powiem chuja.
Ja nie mam pojęcia.
Hada ci...
Ja też nie mam.
Dobra, diss Pej na Tedego.
Który?
Nieważne.
Display na Tedego drugi.
Kurwa!
Tytuł.
Fuck Tede.
A nie ma minusów, nie?
A to jest płyta Tedego, czy tam diss?
Fuck Peja, fuck
A nie ma minusów?
Nie.
Peja.
Nie.
To chuj, Peja Czarny Wrzesień.
A to jest płyta.
A to jest płyta.
No dobra, mów, co to było.
Nie ma punktów, nikt nie ma.
Nie, no tak.
Nikt nie ma, no.
Wszystko na mój koszt.
Kurwa.
Dobra,
No kurwa, a...
Bo wiesz, że będzie trudne.
wiesz, co z nim zrobić.
A starałem się.
Wiedziałem, kurwa, wiedziałem.
Zasłapujemy klienta?
Dobra, lecę. Chwilkę. Dzięki za linijkę gratis. Ruro, to za którą mam zapłacić? Za tą chujową, czy za tą marną? I tak każde twoje słowo było za darmo. To jest mistrz, ty piszesz dis za disem, ja ci odpiszę najfajniejszym długopisem. Hałas. I tak jak wpała to pała, pozdrawiam cię serdecznym, spierdalaj.
Kurwa.
Piszę to w zeszyt, nie muszę się śpieszyć, ty na zwrotki potrzebujesz tygodni. Ja nie mogę się uwolnić od nich. To właśnie nas różni, więc kolej zwolni, całe podwórko za tobą stoi, ty cenzurujesz kurwo. Czego się boisz? Pierdolić fakt i Super Express, pojechałeś z tekstem jak tabloid.
To z tym długopisem na pewno kojarzę ten wers, ale...
Kurwa, jak takie z szafy mamy wyciągać, to nikt nie pozgaduje.
Świta.
Kurwa, to same
No a co ty
Ja
pisy.
myślałeś?
klasyczki dałem.
Ja też.
Ja też dałem klasyczny.
Ja też, ja też.
No to
O, kurwa.
Poddajecie się?
Tak.
To jest <laughs> zarazem diss na P Tedego N2F.
O.
Chłop same disy, kurwa, wrzucił.
Dobra.
Można było się spodziewać.
Nie.
Dobra, dawaj, dawaj
Lecimy.
Dobra, dawaj klasyka, weź.
next. Bo na razie tutaj bez punkciku.
Dobra, cicho! To nie kochanka, ale co noc sypiam z nią. Nawet jak wokół drwią i się...
Eldo, nie pytaj o nią.
Dobrze.
Tak, kurwa, dwa punkty.
Ty, dwa punkty dla Graczola, bo nie wiem, czy powiedziałem, że robimy tak, że kto odpowie od buta po jednym, dwóch wersach ma dwa punkty, a kto po na przykład całej zwrotce czy dwóch jeden, nie?
Też wiedziałem. No i o takie klasyki chodziło.
Co jest błazny? Czy wystarcza wam wyobraźni? Czy mózg razem z potem zostawiliście w łaźni? No pokażcie tych odważnych,
Kurwa, też to znam. To piszą w bajkach.
Tak?
co swój honor liczą w baksach.
Tryhard, tryhard, tryhard.
W
Tak, no.
Za pieniądze podatników obijają dupsko w taksach.
Kurwa, już wiedziałem na
Tytuł.
Kurwa, ja to też znam, ja to też znam.
początku, da mi spierdoliło. Dobra, ale rezygnuję z tego.
Nie no, dawaj, strzelaj już, stary.
To lecę dalej. Jego kurwa mać senacka obietnica bez pokrycia. Nie pierdol mi o ludziach, najpierw naucz się ich życia.
No ja wiem, co to jest ich.
Tylko umiesz podliczać, tylko umiesz łeb wpychać, tylko umiesz chwytać pieniądz, siejąc zarazę. Za kogo mnie masz?
Nie masz za kamikadze.
Za kamikadze?
No.
Dosyć mam, wciskam pauzę, sam sobie poradzę.
Nie, chyba tego nie znam.
Mikrofon w ręku, trzymam władzę, ryzyko wielkie jak drogie fureksów kradzież. Mimo to nie dam się pladze, wiary nie zdradzę, choć przy nich jestem mały jak karzeł.
Nie, nie znam tego.
Ja znam to, ale kurwa nie mogę skleić już kto.
Kurwa, ja to też...
No tak, nawet dokończę jakiś tam tekst, no ale za to punktu nie ma, Graczu, za to punktu nie ma.
Tak, ale to jest kurwa dziura w głowie. No wiem, a daj od nowa, a daj od nowa te pierwsze wersy.
Poddajecie się?
To jest OSTR, to jest OSTR O+.
Co jest błazny? Czy wystarcza wam wyobraźni? Nie. Czy wystarcza wam wyobraźni, czy mózg razem z potem zostawiliście w łaźni?
Ale to jest OSTR.
Tak.
Kurwa. Nie, nie wiem, wiem, że OSTR, ale nie wiem, kurwa, nie pamiętam utworu, nie mogę sobie przypomnieć. No.
No pokażcie tych odważnych.
To jest znane chuj, znane strasznie jest.
Jest mega, no. Beat jest bardzo taki klasyczny. Dobra, to nie
Co ej powiedz?
No, dobra, dawaj,
A
zalicza wam.
no.
to nie było coś, ej powiedz, to nie, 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 nie.
Kończymy.
Tytuł, to daj tytuł.
No.
OSTR ABC.
A, B, C, no kurwa.
Ja pierdolę, no.
A, no.
Strigi bom, strigi bom, strigi bom. Na Wojska Polskiego jest nasz dom. W moim mieście, powiem wam wreszcie, są kumple z mojej ulicy, to jest Wojtas i Grześ. A tym, którzy nas słuchają, mówię dzisiaj hi, Radoskór to ja i nie każdy mnie zna. Nie jestem człowiekiem ciszy i spokoju, już mam szczerze dosyć, dosyć tego gnoju, że cała subkultura Kielc jest na dnie.
To jest Leroy, to jest Leroy.
Leroy Scooby-Dooby, czy coś takiego.
No jest tu o Scooby trochę, no.
No ale jak się nazywał to? Jabadubi, czy coś takiego?
Nie.
Scooby-Doo.
No to na pewno Leroy, ale tytułu Leroya ci na pewno nie podam. Dobra, chuj, strzelam. To Leroy Scyzoryk.
Dobrze.
O!
Jeden punkt.
Jeden punkt dla Grzegorza!
Dobrze, Grzesiu, dobrze.
Okej, no.
Testowałem.
Okej, znowu wsiadam na rower, jestem jak Glober,
Góra do Góralsko Globetrotter? No to nie
Tak, no.
Jaki tytuł?
jest przed 2012, to jest 2014 albo 15, nie.
Nie, 12 lat temu.
A jak się nazywa?
Nie, serio.
Globetrotter do Góralesko.
Weź to sprawdź.
No sprawdź, sprawdź.
Dobra, masz dwa, no masz dwa.
Ale masz.
Dobra, już chuj, jedziemy dalej.
Kurwa, rucham was, dzieciaczki. Boomerzy górą, uuu.
Dobra, pili gin, pili go, pili gin, a razem z nim pili sok. Pili gin, pili go, pili gin, robili gin całą noc.
Wychylę to jest?
Nie.
Kurwa, to nie.
Mogę tam jeszcze jedną zwrotkę dać.
No mów, mów, dawaj, dawaj.
Bierz to na głowę, ten cover, TDF i nowy ery człowiek. Najpierw wypili...
Drin za drinem TD.
Nie.
Nie.
Mogę dalej?
No, dawaj, dawaj.
Pod cytrynę, potem z dżinem, powalczyli, pili dżin, pod sok z grejpfruta.
Dobra, chłop jakiś odrzut, kurwa.
Cykuta, <laughs> cykuta, cykuta, ją cykuta, tak to się robi tutaj, trudno co robić, chłopaki lubią popić.
Ja to znam.
No more.
To co zrobić, lubimy popić tam jest.
Nie wiem.
Nie, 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 nie.
Tede jebać mu.
Nie, to jest TD, chcecie jakieś ten, coś, coś.
Nie. Nie, stary.
Nie, dawaj ty.
TD pili dżin, pili dżin.
<laughs>
Mieliście kurwa, jak na tacy.
Kurwa, najgorsze z tych starych, że w chuj znasz tekst, ale kurwa utwór nazwę to już tak wiesz.
Tak.
Dobra, dobra, uwaga, uwaga. Dawno temu wybrałem swoją drogę, to hip-hop, to całe moje życie, na ten temat to wszystko.
Temat to wszystko.
Oddałbym za to serce, swój czas i talent.
Ja wiem, to jest RPS, wtedy, znaczy Peja, on tam był RPS i to jest oddałbym.
Tak, tak, no. Tak, ty jesteś kurwa kotem, no.
Kurwa, no.
A ja
Jest.
Ja też to
też to znam.
To akurat te.
znałem, tylko musiałem skleić tytuł. Skąd mamy to wiedzieć, jakby wtedy nie żyliśmy,
Four.
Co później?
kurwa?
A to nie wiem, czy za dwa punkty było.
Za dwa.
No niech ci będą.
Dwa.
Dobra, four. Gdy nie masz perspektyw, to jedyna...
Hemgru droga.
Tak. Wow, kurwa!
Ej.
Dobra, i ostatnie, teraz szykujcie ręce. To jest Diox, to jest Diox.
No.
Sergiusz.
Nie wiem. <laughs>
Ja kurwa...
Ja wiem, Hi-Fi Banda to jest Diox.
Tak. Co za typ!
Nie no, kurwa.
Nie.
Marzy mi się czarny Lincoln, lecz jak go wyrywać wilkom? Rozumiem więc, czemu czasem chłopaki biorą Winstrol. Ludzie kpią z nas, zanim nas zdążą poznać.
Ja wiem. To jest PZ.
Biorą nas za przestępców, bo nie widzą nas dobra.
Nagapiłem się.
Nie, nie ma Dobra, jeszcze raz. Marzy mi się czarny Lincoln, lecz jak go wyrwać wilkom? Rozumiem więc, czemu czasem chłopaki biorą Winstrol.
Nagapiłem się.
No nie.
No jak?
Ludzie kpią z nas, zanim nas zdążą poznać, biorą nas za przestępców, bo nie widzą nas dobra.
Przegapiłem.
Nie ma problemów, to nie ma przyczyn czy uczuć. Przyczyny zawsze są, a uczuć nie ma bez zarzutów. Nie znajdziesz sobie Bonda, nie stworzył cię Hollywood. Twardo stoisz na nogach, chcą okraść cię z twoich ról.
Ja wiem, co to jest, kurwa, to znam chuj.
Tak? No to mów, mów.
No to jest PZ i to jest PZ i kurwa, to nie jest to z małpą?
Ale czekaj, tytuł.
Chcecie podpowiedź?
No.
No.
Synonim chowania się w tytule. Kurwa, chuj popularny taki jest.
No ja kurwa wiem, że to jest PZ, ale to jest...
A no i...
Nie, no dobra, no nie wiemy.
PZ ukryty w mieście krzyk.
Kurwa, tak!
Ja pierdolę!
Kurwa.
Ale jest taki klasyczek, nie?
No jest,
Ale no...
Ej, nie, że czegoś takiego nie...
chuj.
Ale to jest właśnie takie coś, że kurwa...
Ja bym ci całą zwrotkę powiedział, zanim kurwa...
Jeszcze jakbyś to powiedział do bitu, to pewnie kurwa każdy by wiedział, nie?
Tak.
Ale jak się tak czyta, to sobie tak myślisz, mówisz kurwa, ja pierdolę.
Tak. Ja se próbuję odbić w głowie bity jak leci, nie?
No.
Mój rap to ambrozji smak dawaj, muzyka ta sprawia, że serce bije mocniej. Więcej i więcej nie ma prawdzi przechodzień, ulica rządzi, a życie nocne, nikomu nie obce, złe emocje nie wchodzą w rachubę. Szanuj to, co buduję z wielkim trudem.
To jest Hemgru. Czekaj, muszę sobie to zanucić.
Ze środka jest wyrwane.
No zamów sobie, zamów, no.
Mój rap to ambrozji smak, dawaj, muzyka ta sprawia, że serce bije mocniej. Więcej i więcej nie ma prawdzi przechodzień.
Bilon, bilon to nawija, bilon, bilon.
Tak, bilo.
Ulica rządzi, a życie nocne, nikomu nie obce, złe emocje nie wchodzą w rachubę, szanuj to, co buduje.
Złe emocje nie chodzą w rachubę.
Jestem ćpunem w dreadach, kurwa, jebać się tak.
Nie, kurwa.
<laughs> Co?
To daję dyga szansę, czy nie?
Toksik.
Bo
No, zgaduj jak chcesz.
Guru to jest to.
tak.
No ja
Ja to wyjebałem ze środka, jakbym puścił od początku, to tam byście od razu pokumali, nie?
Ja mi brakowało tytułu, ja wiedziałem od razu, co to jest, tylko mi brakowało tytułu, no.
Ale klasyczek, nie? Żeby nie było.
Dobra, ciastko jeden, tak?
Dobra, to lecimy. Typy od baletu, Jacek Fioletowi.
Kurwa, TD Drink za Drinem.
Tak.
No kurwa, bo byłem
Kurwa mać, no.
Tak.
oparty.
Byłem oparty.
To był trzeci, dobra.
Miałeś nogą uderzać.
Nie no, Michał na razie rzuca klasyki,
Mogę? No
No
dobra.
możesz, możesz.
klasyki, bo nie chciałem. Ja zaraz wam wyjebię z hardcorem, nikt nie zgadnie, ale to za chwilę.
No tak, tak.
To nie była miłość, jak przeminął z wiatrem.
Kurwa.
Ja pierwszy byłem.
No dobra, masz, no.
Spokojnie, no.
Karamba.
No i co?
Ale
To nie była miłość.
nie.
Nie, karamba pocałuj mnie w dupę.
A czemu mi zabrałeś?
Bo źle powiedziałeś.
Tak, no.
Rucham cię w dupę.
Dobra, kolejna dwójeczka dla Grzegorza. Gonimy tego perwola Michała.
Dobra, jak ktoś to skurwa zgadnie, teraz to jest piąty, tak czy czwarty?
No, piąty chyba.
Czy czwarty chyba.
Psy jebane skurwysyny czają się za rogiem, nie przeczę, są moim głównym wrogiem, przymurowani, porównują się z Bogiem, myślą, że mają władzę nad nami, są głupimi p***ami. Żółte kamizelki, burdelki, wydygani wojska na służbę się kierują.
A to nie jest PA 997?
Nie.
Bo tylko on kurwa jest taki upośledzony.
Psy, jebane skurwysyny czają się za rogiem, nie przeczę, są moim głównym wrogiem.
No ja nie wiem.
Też nie wiem, ciastko może.
WSP Psy. To jest taki stary skład, który miał jedną płytę, kurwa, tam było ten.
Dobra, skipnij, stary, skipnij,
Nie, skip.
Ale stare to było, no.
nie? No.
To jest od razu podpowiem, to jest wyrwane jakby ze środka, bo jak od początku bym puścił, byście kurwa skminili albo refren.
No dobra, dawaj, dawaj.
Jakoś niechcący złapałem za cybuch gorący, wykonałem wdech tępy, żar mi wpadł do gęby. Wyplułem od razu, niefartownie, bo spadł mi na spodnie i na szybkości miałem dziurę o wielkości dwuzłotówki. Nie palę dziś już znówki, nie palę dziś już wcale.
Znam to, chuj.
A ja chyba nie.
Borixon papierosy.
Nie, nie. Klasyczek, ale ja, czekajcie, bo ja mam za mało wyrwałem z tego. Wam dłuższą wersję przeczytam po prostu.
Tak.
Jakoś niechcący złapałem za cybuch gorący, wykonałem wdech tępy, żar mi wpadł do gęby, wyplułem od razu niefartownie, bo spadł mi na spodnie i na szybkości miałem dziurę o wielkości dwuzłotówki, nie palę dziś już znówki, nie palę dziś już wcale, by wieczór długi jak korala, a ja wciąż zmieniam lokale. Za oknami migają latarnie, jadę dalej, co się dzisiaj bawię marnie.
Licealista marihuana.
Czerwona fala, jechać ciągle nie pozwala.
Nie, daj sobie spokój, człowieku.
Z dala ktoś podbiega, normalnie o tej porze, wożę się jak wożę, normalnie o tej porze, raz lepiej, raz gorzej.
Ten, kurwa, kaliber 44 normalnie o tej porze.
Tak, ale widzisz, nie mogę refrenu, bo od początku, bo od razu byście wiedzieli.
No to prawda, dobra, jedyneczka dla Grzegorza, essa.
Ale klasyczek był. Ciało, bo ty właściciel odcinka, gospodarz na końcu.
Na końcu, okej, no dobra, no niech będzie, no niech będzie.
Dobra.
No, no tak, ale to było to przecież
A to masz 0 punktów.
Ej, żółwik, ty też.
każdy wiedział, że tak będzie.
Ale mnie ojebaliście parę razy.
No mnie też, mnie też.
Dobra, ja mam ogólnie po dwa wersy, bo myślę, że każdy będzie tutaj znał i to jest dosyć proste.
Dobra, go, go, go.
Coś czuję, że nie.
Proszę pani, dosypię tu lodu do wiadra. Mała chce się bzykać tu znowu po dragach.
Kurwa, to...
Powiedziałbym, że to Malik mały.
A, to jest...
Szampan do ręki, nie? To chuj. Sentino.
No, dobrze.
Tak? Tak?
Ja Dobra.
Jak chuj.
To jest 2,10 rok, dobra,
Tak.
Jest dwójeczka, kurwa, dla Grzegorza kolejna.
kolejna. Zacieśniam grono, choć znajomych coraz więcej, coraz więcej osób patrzy na ręce. Ja w tym balu wiruję coraz prędzej, nie chcę już obcych, nigdy nie chcę. Dobra, to
No.
A masz dłuższe?
puszczę, powiem, czekaj, puszczałem dużo, dobra.
On puści nutę, puści nutę, puści nutę.
Nie.
Nie.
Ty ogólnie macie, kurwa, wiecie, jaki jest wasz największy problem, że wy czytać nie potraficie, kurwa.
Dobra.
Mhm.
I to jest ani nie
Mi to chęt
Dobra,
melodyjne, bo już
śmierdzi w chuj.
dłuższy ten.
logiki nie da wpierdol.
To dlatego.
Dobra.
Zacieśniam grono, choć znajomych coraz więcej, coraz więcej osób patrzy na ręce. Ja w tym balu wiruję coraz prędzej, nie chcę już obcych żadnych, nie chcę. Chwila, przecież ja nie kręcę się wcale, stoję, to wy się kręcicie, życie to bal jest nad bale.
No super, no.
Dobra, no to...
Izobala.
Ja to słyszałem.
Dobra, to dam wam refren, tylko już...
Dobra, dawaj.
No, dobra,
Uważaj jak tańczysz, bo życiowy parkiet bywa śliski.
A to dla kurwa...
Nie bądź jak...
WW uważaj jak tańczysz.
Dobrze.
Ale jeden to chyba raczej.
no jeden, no wiadomo, że jeden, no wiadomo.
Nie no, no klasyczek wjechał, no.
No ale musi te dłuższe mieć te, nie? Bo tak kurwa z krótkiego to...
Dobra. Znów kolejny dzień ci uciekł, głupot narobiłeś jeszcze więcej. Jak na razie do tej pory życia swego zmienić nie chcę.
Ja życia nie chcę zmienić.
Nie, nie, nie.
Nie?
Kurwa, Peja...
Kolejny stracony dzień.
Tak, no ma rację.
Dobrze.
No dajmy.
Adam Małysz na stocznie, a już było.
Kurwa w sumie sam tekst wskazywał na nazwę tego tytułu, tak pomyślałem, więc mówię kurwa strzelam chuj.
Bądźcie gotowi, bo to będzie szybkie.
Dobra, no dawaj.
Ciemno już, zgasły wszystkie światła.
Peja kochanoc.
Brawo! Mamy dwa punkty na punkt!
Jest, jest, kurwa.
Gratuluję.
W końcu.
Kurwa, panie jestem z ciebie dumny i to jeszcze na dwójeczce wjechałeś, stary.
No, I'm happy, I'm happy with this.
Pomyśl tak, na pewno jesteś lepszy od Zyniaka.
Thank you. No tak.
Chcecie od refrenu, czy...
No tak, dawaj, kurwa.
Dawaj.
Dobra, przyjaciołom elo, to każdy dobrze wie. Tego co nam zapisane nie da zmienić się. Idziesz tylko jedną z dróg, jedną chwytasz nić. Dobrze wiesz, że już tak miało być.
To jest Molesta, tak miało być z płyty z
Tak.
Dobrze.
2000, a chuj nie ma z którego.
No ale grać?
Ale tam było w chuj ludzi, tam był Jamal, Molesta,
A, ale
Siadaj, wygas.
Wilka.
jedyneczka, nie? Bo z cztery były.
Tak.
No.
Dobra, teraz wygas.
Dobra, perwole.
Byłem podglądam.
Kurwa, trzeba jakiś punkcik, chociaż jeden jeszcze zdobyć.
No, udźgnij tam coś, udźgnij. Pierwsze.
Kurwa, możecie nie dać tych kurwa patusów, kurwa z ulicy, których kurwa nikt nie słucha?
Ale wtedy się tylko taką muzykę robiło.
Ja pierdolę, przecież kurwa siemnie, Elo, Rejon, kurwa, co to jest?
Dobra, bo czekaj, bo właśnie leci taki. WWDZ, chłopak z Mokotowa. Ludzie z całej Polski potwierdzą te słowa.
I potwierdzą te słowa. Pała to pała, na balansu wietra czasu.
Pała to pała, na balasów nie trać czasu. Ziom, wiesz ile te kurwy dostają kutasów?
Kurwy, dostają kutasów.
Łazi taki chujek węszy, nawet gdy nic się nie dzieje.
Wilku, jestem zjebany. No nie wiem, kurwa, nie da
<laughs>
Hemgru nienawiść.
się tego słuchać.
Nie.
Hemgru niejedność.
No jeszcze coś takiego było podobnego.
Hembru zawiść.
Chętnu zemsty nadejdzie czas?
Nie. No kurwa, tytuł taki zajebiście popularny w Polsce.
HWDP.
Aha, kurwa.
HWDP. Wiedziałem.
Tutaj ciastkowi dopiszemy jedyneczkę. O nie hip-hop chodziło, a o Jacusia przecież. Ciebie pierdolę, bo jesteś cienki bolek. I odwołam ci jeszcze kilka koncertów koleś.
To jest diss na TD?
Tak.
No jest.
To jest diss na TD, no. Z płyty Czarny Wrzesień.
No jest. Nie wiem, czy z płyty Czarny Wrzesień, ale na pewno Diss na Tede to jest. Ale jak się nazywa?
Jebać TVN.
Dlaczego TD kurwą jest?
Nie ma
No nie było, ale to było w tym kawałku chyba ogólnie.
Tak?
Bo ten kawałek był taki z dwóch złożony.
Tak? A to no.
Ale nie, bo to się nazywa wszystko na mój koszt. Ale nie, w sumie jest dlaczego kurwą jest, bo tam taki co z klipem.
No.
No, czekaj.
On jakoś DTTDK, J, coś takiego.
Ja to muszę sprawdzić, <laughs>
Dajcie po punkta. <laughs>
A on się nazywa DTKJ. To ja ci mówię już teraz, nie?
Tak? To nie ten, to nie ten. Dobra, ja wam przeczytam może od początku. Masz szansę, bo to jest kurwa jego chyba najbardziej znany. Ale dobra, to ma DTKJ w tytule, ale kurwa on się nazywa inaczej.
No to mówię, że to jest DTKJ.
DTKJ to jest jakby
Nie, bo to jest dlaczego TD kurwą jest, to jest tytuł tego.
Tak! Nie kurwa, nie jest, bo masz kurwa teledysk i po teledysku masz jeszcze taki ten klip, że on siedzi w koszuli i mówi dlaczego ty kurwą jest i to jest takie dołączenie do tego disu.
No i pierdolę cię. Ja... Nie, to jest to, co ja powiedziałem.
Kurwa, no oczywiście, że nie, no ja pierdolę.
No tak się nazywa.
Daj mu po punkta.
Nie, ja chcę cały punkt.
Nie, chuj, pół ci mogę dać.
No i tak ten kurwa nie zgadnę.
Daj, chcę cały.
Nie, jak powiesz mi nazwę.
Chcę cały. Chcę cały.
Siedziałeś cicho na dupie prawie trzy wieki ciepił i ponownie awanturą chcesz wepchnąć album do sklepu.
No tak, no spoko.
Kurwa, no ja go z tekstu znam, ale tak to kurwa dół ni chuja.
No. No frajer, hejt kurwa.
DTKJ.
Pół punkta dla zmiany.
Nie, cały.
Nie,
Daj cały
<laughs>
masz pół, kurwa.
punkt. Od razu ci powiedziałem. Daj cały punkt, albo wyjdę stąd.
Nie, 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 stary pół. No co, <laughs> kurwa, perwolku.
Miękka psycha, wiesz jak jest.
Dobra widzowie, dać mu te pół punkta czy co?
No tak.
Nie.
Daj, daj, no wiedział, wiedział.
No co ty, Nikoś, jesteś kurwa szantaż emocjonalny, ty robisz kurwa?
Dobra, daj mu ten cały punkt.
Dobra, damy mu i tak jest kurwa ostatni perwol pierdolony.
Dobra, wraca, kurwa, wraca tutaj.
I tak to...
Silniejszy.
Wraca na stare świecie, kurwa, w blasku chwały, kurwa.
Kwalifikacji kurwa to nic nie zmieni. Także lecimy dalej. Nie przekręcaj nazwy mojej grupy, bo ci zrobią garaż z dupy. Tacy jak te mogą stać nam fiuty. Czasem te same impry, kluby wtedy zbijaliśmy piątki. Ale ty co najwyżej idź tedemu załatw jointy. Podaj ręcznik, przynieś piwko załatw koks. Dla nas taki beef to bułka z masłem, dla was coś.
To jest na bank płomień, kurwa, diss jakiś kurwa...
Nie. Ta, to jest ta płomień 8-1 na TD, no.
Trzy korony? Coś takiego?
Trzy korony to nie był tego? Tedego na nich?
To jest TD na tamtego.
Aha, no. Ale płomienia na pewno.
To jest Sprite?
Pride? Nie, to nie jest Pride.
Kurwa.
Ty jesteś pragnienie?
A było.
No tak to było
<laughs>
No było.
któreś, nie? Było któreś, ty jesteś pragnienie, kurwa.
Było. No jest na pewno diss płomienia na Tedego.
Na tego.
To był tam Onar ogólnie.
<laughs> Był tam Ora.
<laughs> Był PZ, był PZ.
W sumie nawet trzy zwrotki Onara i jedna PZ.
A to nie było coś w stylu zamknij ryj albo zamknij mordę, coś nie miał w tytule, kurwa.
Nie. Dobra.
To on czytał jeszcze PZ-a.
Czytałem PZ, no ostatnią zwrotkę. Mogę wam przeczytać pierwszą Onara. Albo w sumie przeczytam refren, bo...
Ty się tam kurwa nie gap, kurwa, perwolu. Ten nie nic.
<laughs> Jana, kurwa.
Kiedy powiem na osiedlu wszystkim moim ziomkom, to wszyscy za mną pójdą i zrobi się gorąco.
No to jak to był pierwszy.
Kiedy powiem na osiedlu.
No ale...
A, jest!
Daj mu, daj mu,
Jest! Dwa punkty!
Dobra, nie ma.
Dwa punkty!
daj dzieciakowi, daj!
Dwa! Dwa!
Ale kurwa, no, a miał być war, kurwa.
Stary, daj dzieciakowi, on ma 2
Skurwiel już trzeci jest.
Nie no.
punkty, kurwa.
Kiedy powiem na osiedlu wszystkim moim ziomkom,
Nie no, teraz już ma trzy.
Dwa.
A.
coś tam, coś tam i zrobi się gorąco.
Nie wiem, możecie to znać, ale niekoniecznie. Ale na pewno rapera znacie. Pierdol ci spuszczę i spuszczę się twojej dziewczynie w uśmiech, a potem ją do pracy puszczę w burdel.
No to słuchaj, na pewno.
<laughs> Nie.
Nie?
Myślicie, że odpuszczę? Jestem jeszcze bardziej zły, witaj na nowej solówce. Myślę o gotówce, muszę ją zdobyć, rap jest moim bratem, głupio na nim zarobić.
Eripa może? Nie?
Ni chuja nie kojarzę.
Kurwa, no trochę jak Patokalipsa to brzmi, no.
Też nie. No, I don't know.
Dobra.
Ja surrender wpisuję, S20, kurwa.
Surrender, no.
Surrender, no.
Tak, no to jest to biała zdemoralizuje.
Aha.
A, super.
Ładnie,
Jakiś kurwa odrzut.
Zapiąłeś swego, wpisałeś tam białasa, kurwa.
biała. <laughs>
To zachodni front, synu, toczy się codzienny dramat. To jest niska trauma, podejrzane postacie w bramach. Dla nas prawo jest bezwzględne, młodzi mają przejebane, policyjny Big Brother w miastach, gdzie pełno jest kamer.
Ja wiem, to nawet nawinął, ale nie, ni chuja nie powiem. To nie było jako Kilas?
Nie, nie.
A to nie jest Graczol?
On nie wie, co to jest, kurwa.
To jest słoń.
To...
Aha, mi zajebało Kilas Group, ale ogólnie poznanie.
Słoń bramę.
Ja? Przyznaj jeszcze raz.
Mogę ci podpowiedzieć jeszcze, że Rafi był na tym kawałku.
A to nie jest tak, że to jest druga strefa studio, kurwa, i napierdali w 15 osób?
To jest dobra, to jest to ogólnie WSRH piosenka. Tam jest w kurwę kojarzona zwrotka Rafiego, prawdopodobnie jego najbardziej znana zwrotka, tak mi się wydaje. Znaleźliście przy mnie zielone liście? Pewnie, sfotografujcie to i zapiszcie. Ja mam to w piździe, co macie w tych notatkach, bo jest mi po liściach iście zajebiście. Gdybym wiedział kiedy...
Pod naciskiem.
Tak, tak!
Dobrze.
Ale skurwiel się
Tak, no.
No odbił się,
odbił się.
Odbił się skurwiel.
no. Ale ja bym Golden Gola jakiegoś chciał od ciebie. To...
Dobra, ja podliczę punkty, bo już mamy koniec.
No, no, no.
No. Ej, właśnie, jestem trzeci.
Zyjak wyszedł na trzecie miejsce, no!
No tak, on wyszedł na trzecie.
I powiem wam tak, że nawet jakbyśmy mu nie dali tego pół punkta, to i tak byłby trzeci, bo miałby pół.
A zadowolony nie jest, a
Chyba.
Także Michał ma 8, 10, 11, ja mam 8, ja mam 10.
obrażony chciał wychodzić.
No Michał jeden punkt wygrał, no gratulacje.
Tak?
No i daj stówkę tej.
Gratulacje, gratulacje, Michał.
No daj stówkę chociaż.
Gratulacje.
Nie no stary, nie mam pieniędzy, to są
Nie, to tak.
Gratulacje.
niskobudżetowe filmy, kurwa.
Stówkę by dał chociaż, kurwa.
Coś wygraliśmy, czy co?
No dobra, no.
Tak, uścisk dłonie prezesa.
Dzięki.
<laughs> Proszę, ciastko, ty też, a ty byłeś
A to ja jestem prezesem.
Dziękuję. Nie, ale daj, ale się
ostatni.
Ale głuchą noc zgadł.
starałem, starałem się, starałem.
Starałeś, ale to jakby było...
Nie, stary, tak szczerze, byłeś tak chujowy, jak ciastko, on też miał dwa.
<laughs> A, czyli jesteśmy minusami odcinka, okej.
No.
A ciastko miał być...
Golden Gola jeszcze dla kolegów jakoś
Golden
Dobra, dawaj.
dorzucę.
Gola, dobra.
Golden Gola dla kolegów.
To klasyczek taki gatunku totalny.
Totalny klasyczek gatunku.
Daj tu łapę, kurwa.
Ale tutaj zaznaczam, że trzeba będzie... Albo pierw przeczytam zwrotkę, a później refren. No wszyscy to będą znali. Kurwa, czekajcie.
Dobra.
I kto pierwszy powie, klepnie ci jeden chuj.
Klepnie.
Bez klepania, krzyczymy.
Dobra.
No.
Krzyczymy.
Sorry, testowałem.
Jedni pierdolą Babilon, inni golą bilon.
El Polaco con un Grolesko. No i kurwa, co wymiotłem pokazałem, udowodniłem.
No.
Kurwa,
Good job.
No jest Golden Goal dla tego Michała,
tu mi kurwa. Jest,
Good job.
gratulacje.
kurwa, tak, dziękuję,
Dobra.
Jesteś najlepszy.
kurwa. Wygrałem, kurwa.
Wow. Weź, weź.
Dobra, idę stąd od Michałka.
Chuj tam ten nowy rap, kurwa.
Nie.
A.
Przynieś tu drinka dla szefa.
Jeżeli będziecie... Odsłoń, kończymy patole.
No. Już.
Jeżeli chcecie więcej boomerskich odcinków z raperami, jest tu Bumi, zapraszamy. Jeżeli chcecie, żebyśmy zapraszali go częściej, chuj łapę w górę, pozdrawiam cieplutko. Instagrama tam followujcie, kanały chłopaków w opisie.
Siema.
Na razie, elo!
Nara.